Cześć, cześć, Auryczny Tarot. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zamiast aury następnego tygodnia, czy też dwóch następnych tygodni, wiadomość dla Was. Wiadomość dla Was z kosmosu, wiadomość dla Was od opiekunów duchowych. A więc na co być może powinniście zwrócić uwagę w tym tygodniu lub czemu się poświęcić, bądź też zauważyć coś wokół siebie, co mogłoby wpłynąć na przykład na podwyższenie Waszych wibracji, energii, Waszej wytrwałości lub tego wszystkiego, co wymaga odpowiedniego dla Was wzmocnienia, odpowiedniego wsparcia. Czas, słuchajcie, dosyć mocny, czas również pewnych transformacji, tego wszystkiego, co wprowadzać może jakąś wielką niewiadomą, szukanie odpowiedzi tu czy tam. Zwróćcie uwagę, czego słuchacie, zwróćcie uwagę na to, co do siebie przyswajacie, a czemu pozwalacie do siebie dotrzeć, no, w jakiś sposób zasiewając w sobie pewne ziarno, czy obfitości, czy właśnie deficytu. Na to zwróćcie uwagę. Dzisiaj tylko takim, słuchajcie, wstępem chcę się z Wami skomunikować w tej sprawie, bo każdy ma swoją wolną wolę. Natomiast pamiętajcie, żeby dążyć do tego, co lepsze, słuchać, otaczać się także tymi wpływami, które budują w Was nadzieję, czy też budują w Was poczucie no, bezpieczeństwa, tego przede wszystkim emocjonalnego. Mam nadzieję, że za tydzień, najpóźniej za dwa, chcę wprowadzić, słuchajcie, nowe czytanie tygodniowe, czy też dwutygodniowe, oparte również o, no właśnie, taki przekaz energetyczny tego, co będzie, czy też mogłoby Wam pomóc jeszcze bardziej poza samym standardowym odczytem z kart Tarota, tych prognozujących te przyszłe energie. Ten akcent pozostanie bez zmian i on niestety bywa bardziej taki przyziemny. Często no, nie mam tutaj wpływu na to, czy są to lepsze lub gorsze informacje dla Was, natomiast jest to przekaz prognozujący. On ma taką rolę, on w takiej roli się musi odnaleźć. A więc bądźcie cierpliwi, bądźcie wytrwali, może za tydzień spotkamy się w tej nowej odsłonie, najdalej za dwa tygodnie. Ale również tego typu czytania jak dzisiaj też się będą pojawiać co jakiś czas, aby Was wzmacniać, aby przekazywać Wam w większym lub mniejszym ogóle to, co usłyszeć być może powinniście w innej formie niż ta tarotowa. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Mam nadzieję, że będziecie chętni, aby tu zaglądać. Dajcie znać, dajcie znać w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze. Raz jeszcze bardzo dziękuję za Wasze wsparcie, moim aurycznym szczególnie, tym, którzy są na stałe, tym, którzy tutaj wnoszą także pozytywną energię. Nowych widzów zapraszam serdecznie do przyłączenia się do nas za pomocą subskrypcji. A więc nie zwlekajcie, nie czekajcie, to nic nie kosztuje, nic nie boli. Natomiast dla mnie jest to bardzo miły sygnał, że potrzebujecie tych energii, że potrzebujecie tego kanału, że jest on Wam pomocny. Tymczasem, nie zwlekając, przechodzimy do energii Waszych na ten tydzień, a więc dziewiątego piętnastego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Pamiętajcie, żeby sobie zobaczyć również wibracje, które Wam astrologicznie towarzyszą, które też współgrają z tą główną energią zodiakalną.
bo tam może też będą jakieś ukryte wiadomości dla Was. Natomiast pamiętajcie, że to są czytania ogólne, jakimi one by nie były, są czytaniami ogólnymi, a więc kierowanymi do Was wszystkich. A więc zobaczmy, jaką wiadomość dzisiaj będą chciały Wam przekazać anioły i jednorożce. Co będzie dla Was ważne na ten tydzień, dziewiątego piętnastego listopada. Do zobaczenia w czytaniach dedykowanych już Waszym poszczególnym energiom. Hej! I zobaczmy, co dla Was, drogie wodniki, na czas od dziewiątego do piętnastego listopada. Jaka wiadomość dla Was od aniołów. Wow! Aż normalnie wyskoczyła, słuchajcie. No proszę, pozytywne wibracje. I pod spodem jasność. Czytam wszystkie znaki, które się pokazują, bo wszystkie, jak wiecie, mają znaczenie. A więc w tym tygodniu wiadomość dla Was to to, żeby myśleć i patrzeć pozytywnie, aby tam kierować swój wzrok, aby tam kierować swoje myśli. Bo patrząc pozytywnie na świat, wlewasz strumień energii w swoje czyny, słowa, począwszy od myśli. Na nich wszystko się skupia, od nich wszystko się zaczyna. Energia ta wyczuwalna jest przez innych ludzi, którzy mogą pomóc Ci w osiągnięciu Twojego celu. Anioły znają moc pozytywnego myślenia i będą Cię wspierać w Twoich zamierzeniach. To Ty wybierasz swoje myśli i nastawienie do świata. Skoncentruj się więc na miłości, pomyślności i sukcesie w każdej dziedzinie Twojego życia. Dzięki pozytywnemu myśleniu poczujesz się szczęśliwy, zdrowy i spełniony. Afirmacja dla Was? Jestem silny. Jestem silny i pozytywnie nastawiony do świata. Oraz jasność. A więc to, o czym przypomina Ci anielska mądrość w tym tygodniu, że wiecznie zajęty, wzburzony, niespokojny umysł jest chory. Natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym, jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia. Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. Afirmacja dla Was? Mój umysł jest wyciszony, spokojny i jasny. Wodniki, może potrzebujecie tej informacji, może są wśród Was osoby, których umysł jest wiecznie zajęty lub od ostatniego czasu bardzo, na bardzo dużych obrotach. Co i rusz i z każdej ze stron mogą dobiegać do Was różne sygnały. Wasza wewnętrzna analiza może także Wam podpowiadać różne rozwiązania, a niekiedy kierować Was wyłącznie w stronę tego, co jest przestrachem lub lękiem. Anioły mówią do Was w tym tygodniu: nastaw się, czy też patrz lub szukaj pozytywów.
Szukaj tego, co jest jasne. Odnoś, idź w stronę tego, co jest jaśniejsze. Myśl o tym jak najczęściej, bo tylko to przyciąga to samo. Myśląc rzeczami negatywnymi, myśląc teoriami spiskowymi niekiedy, powtarzam to nie tylko Wam, budujecie ten lęk, dajecie się tam porwać, wchodzicie w to. To tak jak z muzyką, słuchajcie, macie do wyboru dwie imprezy. Jedna, która Wam nie odpowiada muzycznie, która Was drażni, która wpływa na Was negatywnie i druga, która Was koi. Ale jakąś siłą rzeczy, czy z ciekawości, czy z potrzeby lub też sugerowania się innymi, podążacie za tym, co Was mało interesuje, czemu nie chcecie się nawet poświęcać lub oddawać, ale tam wchodzicie. Więc tutaj ten tydzień chcę Was pokierować w stronę tego, co jest lepsze, w stronę tego, co jest bardziej świetliste, aby to świetliste przyszło. A więc nie skupianie, nie szukanie informacji złych, a być może zaprzestanie szukania po to, żeby wyciszyć umysł. Zwróćcie na to uwagę. I karta od jednorożców dla Was, drogie wodniki. A więc dziewiąty piętnastego listopada. Co wodnik? Co wodnik powinien wiedzieć? Na co powinien zwrócić uwagę? No zobaczcie. Nadzieja. Spójrz innymi oczami. Ja Wam to pokażę, bo to jest piękna karta. Spójrz innymi oczami i wykreuj zmiany, jakie Cię czekają. Kreuj to, co pozytywne, myśl o tym, co pozytywne, szukaj rozwiązań w każdej sytuacji. Pamiętajcie, nie ma sytuacji nie do rozwiązania. To nie jest tak, że Ty jesteś biernym obserwatorem wodniku. Ty jesteś osobą, która bierze w tym czynny udział. Twoja, twój wkład energii w codzienność służy temu, co się wokół Ciebie dzieje. Po to tu jesteś. Z nadzieją na to lepsze jutro. Pamiętaj o tym. Pod spodem Wam się pokazała jeszcze godność, a więc miej wysoko podniesioną głowę i wiedz, że jednorożce Cię wspierają. A więc być może w tym tygodniu niektóre z wodników doświadczą jakiejś takiej może dziwnej, trudnej sytuacji, gdzie będziecie musieli udowodnić swoją godność lub nie powinniście jej tracić na przykład yy, poprzez to, co jest chociażby zwątpieniem albo no właśnie poczuciem zaniżonej samooceny. Tu karty mówią nie tylko bądź pełen nadziei, ale mówią także ty, wodniku, jesteś naszą nadzieją na to, żeby było lepiej. Dlatego jak najszybciej uruchom sobie pozytywne wibracje, których i ja Wam z całego serca życzę. Ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!